Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Na bieżąco.
szesnaście minut po godzinie siódmej. Teraz część naszego programu, którą można, której można wysłuchać, można też ją zobaczyć na naszym YouTubie. Zachęcam do odwiedzania profilu Radia Warszawa właśnie na YouTubie i zachęcamy także do subskrybowania i wspierania nas. Jak to zrobić, to wszystko w opisie tego filmu. A w naszym studiu Marek Smyk, Zielone Mazowsze, autor bloga roweroWAWA. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy taka pogoda jak dziś sugeruje, że już należy sezon rowerowy zakończyć? Chociaż pan, widziałem, na rowerze przyjechał.
Hmm. Czy należy? Należy, nie należy, trudno, <laughs> trudno powiedzieć, co to znaczy. E, muszę powiedzieć, że dzisiaj mi się jechało wyjątkowo dobrze. Mogę nawet powiedzieć, że lepiej, jeśli chodzi o logistykę, niż w środku lata, bo nie było żadnych szans na to, żeby się spocić, nawet mocniej pedałując. Kwestia po prostu od, odpowiedniego ubioru. No przy tych czterech, pięciu stopniach jest jeszcze okej, dopóki jest sucho, dopóki nie ma jakiegoś przenikliwego wiatru. A no, nie zapominajmy, że taka temperatura to przez większość naszej już coraz cieplejszej zimy jest coraz częściej normą po prostu.
A jak przygotować się na chłodniejszą, na chłodniejszą część roku, żeby później nie skrzypieć jak stara damka, tak jak ja dzisiaj?
W momencie, kiedy dobieramy ubranie na rower, no to też zależy oczywiście od dystansu, jaki mamy do pokonania. Większość takich podróży rowerowych to jest kilka kilometrów, raczej mniej niż dziesięć, około pięciu, siedmiu, czterech. No na takim krótkim dystansie, który, którego przejechanie trwa, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut, to dobrze jest się ubrać troszeczkę cieniej niż jakbyśmy mieli iść na piechotę, bo jednak nawet jak jedziemy spokojnie, to ten ruch jest trochę bardziej intensywny niż jak maszerujemy, więc się trochę bardziej rozgrzewamy. Warto się ubierać na cebulkę, tak aby jedną z warstw w momencie, kiedy trzeba, będzie, żebyśmy mogli ją zdjąć. Rano jest dużo chłodniej niż po południu, jak wracamy z pracy, więc ta różnica temperatur tutaj może być zwodnicza czasami. No bo jest taki, jest taki okres, że o ile w ciągu dnia jeszcze może być piętnaście siedemnaście stopni i piękne słońce, to rano te temperatury kilkustopniowe to jest już spora różnica, więc warto być troszkę bardziej na to przygotowanym, ale nie widzę tutaj jakiegoś powodu, żeby się jakoś strasznie sportowo czy, czy, czy jakoś tak bardzo wyczynowo ubierać. No chyba że ktoś faktycznie robi sobie trening i jedzie do pracy naokoło i nie wiem, i zamiast pięciu robi pięćdziesiąt pięć kilometrów. No ale to już To już jest troszkę inna sprawa.
Kwestia bezpieczeństwa, szczególnie w takie mgliste dni jak dziś, jest bardzo ważna, więc no, trzeba pamiętać o tym, żeby ten rower po prostu był sprawny i wyposażony tak, jak to przepisy mówią, albo tak, jak to rozsądek nakazuje.
Oświetlenie jest tutaj podstawą. Sprawne hamulce, oświetlenie i też jeszcze nasz orient tak zwany, czyli uważność. Możemy się ubrać jak choinka, w, nie wiem, obić pancerzami, zbroję rycerską założyć, ale jeżeli będziemy jechali nieuważnie i wjedziemy pod tramwaj, <clears throat> przepraszam, to nas ani te odblaski, ani ten kask przed tramwajem nie uchronią. Z drugiej strony, jak będziemy jechali ostrożnie i uważnie i spokojnie, to nie musimy się ubierać jak rycerz.
Pan z entuzjazmem tak powiedział o, o, o dzisiejszej pogodzie, jak pana zapytałem, czy to jest już dobry moment na podróż rowerem, czy może niedobry. E, to pan się ucieszył.
Może dlatego, że dość dawno nie zdarzyło mi się jechać tak wcześnie na rowerze <laughs> i przyjemnie było witać dzień <laughs> i wschód słońca.
Mgła jest to nie widać, ale już wstało.
Ponadto tak, miałem dwadzieścia pięć minut takiego niezbyt żwawego kręcenia do państwa, ale fajnie się rozgrzałem, endorfiny zaczęły już pracować, sama radość.
Cztery minuty temu. A jak śnieg spadnie, to jazda rowerem jest, no bo nie zmieniamy opon na zimowe, czy to już jest y, sport ekstremalny, może głupota?
To wszystko zależy od tego, jak bardzo nasze kochane miasto z jak dużą uwagą podejdzie do ustawy o drogach publicznych, która nakłada na zarządcę dróg obowiązek utrzymywania drogi, utrzymywania drogi w stanie w takim, w którym można z niej skorzystać.
A może nie?
Przy czym przypominam, ustawa mówi o drodze, a nie o jezdni. Jezdnia dla samochodów jest jedną z części drogi, a na drogę się składa jezdnia, droga dla rowerów, torowisko, pas zieleni i tak dalej. Czyli odśnieżanie dróg dla rowerów, nawet szczątkowe, to nie jest jakaś wielka łaska ze strony zarządców dróg, tylko to jest ich obowiązek, więc dopóki te drogi są w jakiś sposób zadbane, to się jeździ właściwie normalnie. No oczywiście w momencie, kiedy jest wiatr też ze śniegiem i wieje nam tą taką pluchą w twarz, to jest to oczywiście, że mniej przyjemne i wielu zniechęca, ale dopóki jest sucho, to ta temperatura nie jest jakoś takim dużym problemem, a dopóki szlaki są odśnieżone, to, to też się jedzie dobrze.
Rowerowe absurdy w Warszawie to jest coś, co już jest rzadkością, bo często włodarze dzielnic miasta chwalą się otwarcie nowej drogi, nowa ścieżka rowerowa i tak dalej, ale czy to powoduje, że absurdów jest coraz mniej? No ja to mam takie nieszczęście, że codziennie koło absurdu rowerowego przechodzę, więc może mam złe postrzeganie tego, ale pan jak porusza się częściej, więcej na rowerze, to czy widzi poprawę?
Tutaj można powiedzieć, że Pantarei, że wszystko, wszystko płynie, więc tak, jedne absurdy znikają, inne znikają w zapowiedziach, a inne się pojawiają.
Teraz ma pan uśmiech na twarzy, więc trochę sugeruję tą odpowiedź.
I tutaj dość, jestem dość, powiedzmy, uważnym obserwatorem instytucji miejskich w mediach społecznościowych i tam się pojawiło takie hasło, tak zwany hashtag jeden teleport mniej, gdzie miasto z dumą pokazuje, jak to bardzo likwiduje teleporty, czyli takie miejsca, gdzie nagle do rowerzysta dojeżdża i nie ma co ze sobą zrobić, bo mu się kończy droga dla rowerów, a legalna kontynuacja dalszej drogi jest po prostu niemożliwa, bo albo musiałby jechać po chodniku, co jest niemożliwe, nielegalne, znaczy jest to możliwe, <laughs> ale jest nielegalne, albo po prostu musi zawrócić, jechać gdzie indziej. No więc tele, te teleporty niektóre oczywiście są likwidowane, ale w momencie powstawania nowych inwestycji pojawiają się nowe. Przykładem jest na przykład zjazd z odbudowanych, wyremontowanych i całkowicie zbudowanych od nowa wiaduktów trasy łazienkowskiej między placem na Rozdrożu a Wisłostradą, a bardziej rondem Sedlaczka, tam ulicą Myśliwiecką i tak dalej. No bo tam zjeżdżamy i z jednej strony po prostu dojeżdżamy do chodnika, który nas wiedzie do parku i w ogóle nie możemy nijak przekroczyć Wisłostrady, a z drugiej strony urywa się po prostu jak obcięta tasakiem droga dla rowerów i nagle mamy znak C szesnaście, droga dla pieszych. I przystanek, i kwietnik, i nawet, nawet przez w poprzek chodnika nie da się przejechać, żeby zjechać na jezdnię, no bo są róże, kwiateczki, płotki, no pięknie to wygląda, ale y, mi taki znak mówi rowerzysta, teraz sobie wróć i idź sobie pojeździć z powrotem. Jeżeli ktoś sobie jeździ pojeździć, to okej, ale jeżeli ktoś się chce dostać z punktu A do punktu B i ma takie kwiatki, a to jest świeża inwestycja, to jeszcze tam, tam jeszcze pachnie farbą to wszystko.
Czekamy na następną, która połączy z, z tą inwestycją.
Tak, no więc no tutaj, tutaj rośnie frustracja.
Ale powiedział pan, że po chodniku to nielegalnie na rowerze, ale tak. Takie trudne warunki jak dzisiaj, no to przepisy chyba dopuszczają jazdę po chodniku.
A dzisiaj nie ma trudnych warunków. Nie, nie ma ulewnego deszczu, nie ma, grado, nie ma gradobicia.
Mgła nie zwalnia?
Nie. Dlaczego? Tak samo nas nie widać na chodniku, jak nas nie widać na jezdni.
Ścieżka...
Jeżeli mamy oświetlenie, z drugiej strony to nas widać. Mijałem kilku rowerzystów, mieli naprawdę pięknie, że co ciekawe nie, nie spotkałem na tej drodze, spotkałem kilkanaście osób, bliżej dwudziestu, ani jedna osoba nie była e, tak zwanym ninją, czyli wszyscy mieli światełka, lepsze lub gorsze, ale bez problemu ich widziałem, nawet kątem oka, jak ktoś tam wyjeżdżał na skrzyżowaniu, więc tutaj duże brawa. Oczywiście jestem świadom tego, że wielu rowerzystów jeździ bez świateł, ale wydaje mi się, że jest ich coraz mniej. Po prostu my się wzajemnie upominamy. Niejednokrotnie słyszałem, jak jakiś rowerzysta no, drze się na innego, gdzie masz i światełka, bo mało się nie zderzyli i bardzo się cieszę, bo zostałem wyręczony. Ja też zwracam uwagę, bo to jednak jest niemądre postępowanie.
Kwestia y, kładki, która powstała. Tam taki, no niby wszyscy mówią fajnie, że jest, Ale może szerzej, a może ta droga dla rowerów powinna być wyodrębniona. Jak pan na to patrzy? Bo jak się pójdzie w środku tygodnia, ruch jest mniejszy. Moim zdaniem rowerzyści w żaden sposób nie, nie wchodzą tutaj sobie w paradę z pieszymi i na odwrót. Ale w weekend, a szczególnie zaraz po otwarciu tej kładki, kiedy był tam tłum, no to przejechać się na rowerze nie dało.
To jest trochę tak jak, nie wiem, jak z rynkiem Starego Miasta, jak z bulwarami warszawskimi, czy innymi miejscami, które są stricte turystyczną atrakcją, a nie infrastrukturą transportową. Kładka zwana mostem, szumnie mostem na Pragę, czy tak jak Prażanie wolą mostem do Warszawy, czy tam na Powiśle, no tutaj są jakieś tam animozje trochę jak między Bydgoszczą a Toruniem. E, to, to, to okej. Turystycznie jest to bardzo fajna sprawa. Ja często jak prowadzę różne wycieczki, to też przejeżdżamy przez tę kładkę, tam najczęściej schodzimy z roweru, bo tam jest piękny widok na Wisłę, na Stare Miasto, na Las Łęgowy na prawym brzegu i turystycznie super. Przy czym biorąc pod uwagę koszty, jakie to pochłonęło i potrzeby rowerzystów turysty-, przepraszam, transportowe, no to to jest taki trochę, nie wiem, piękny kapelusz ze, z, z kolorowym pióropuszem, który sobie kupujemy, a nie mamy butów, tak? I chodzimy na bosaka, a tutaj mamy piękny gadżet. Więc jako rowerzysta transportowy, taki codzienny, który gdzieś tam się przemieszcza, to ta kładka mi jest potrzebna jak, nie wiem, jak kwiatek do kożucha. Kompletnie zbędna. Turystycznie fajna sprawa.
Marek Smyk, Zielone Mazowsze, autor bloga roweroWAWA. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.